Witam w kolejnym odcinku Mikropolski. Dziś wyjątkowa okazja zobaczyć miasto, którego nie ma na mapach Google'a.
You had my curiosity, but now you have my attention.
A mówiąc dokładniej, to nie ma go w trybie Street View. Ten tryb pozwala pooglądać z bliska, z poziomu ulicy, miasta, miasteczka i wsie na niemalże całym świecie. A tak się jakoś dziwnie składa, że bohatera dzisiejszego odcinka w tym trybie oglądać nie można. Jesteśmy w Wiślicy, w województwie świętokrzyskim, w historycznej Małopolsce. Wiślica to miasteczko malutkie, bo liczące coś koło pięciuset mieszkańców. Prawa miejskie odzyskała Wiślica całkiem niedawno, więc stała się znowuż miastem. Prawa miejskie utraciła, niespodzianka żadna, w tysiąc osiemset siedemdziesiątym roku. Wiadomo, w wyniku reperkusji i kary za uczestnictwo w powstaniu styczniowym, a uzyskała je bardzo, bardzo dawno temu, bo w wieku czternastym. Jest to naprawdę bardzo stare i nobliwe miasto. Miasto, którego historia jest naprawdę bogata i co więcej, miasto, które kiedyś było, zdaje się, że trzecim po Sandomierzu i po Krakowie ośrodkiem w Małopolsce. Niestety je dosyć mocno podupadło, albo może raczej stety, bo dzięki temu można je podziwiać w takiej autentycznej krasie. Mamy tu nobliwe zabytki, o których będziemy zaraz rozmawiali, a przede mną chociażby widok ujmujący moje serce, czyli <clears throat> zapadający się dach tutejszych wiejskich domów. Piękne i smutne zarazem. Historycznie Wiślica była niezwykle ważnym ośrodkiem Małopolski, o czym świadczyć może chociażby fakt, że odbywały się tu e, sądy szlacheckie aż do rozbiorów, ale również zjazdy szlachty, w tym zjazdy elekcyjne.
Panie pośle, pajacować to może pan gdzie indziej, a nie w Sejmie. Bardzo proszę.
W tysiąc pięćset osiemdziesiątym siódmym roku w Wiślicy odbył się zjazd, który potwierdził decyzję części szlachty sprzed kilkunastu tygodni o wyborze Wazy na tron króla, dokładnie mówiąc Zygmunta trzeciego Wazy. Jak pamiętamy albo nie pamiętamy, w tysiąc pięćset osiemdziesiątym siódmym roku Część szlachty wybrała Wazę, część wybrała Habsburga. Rozpoczęła się kilkumiesięczna potyczka, no, można powiedzieć, że wojna domowa. I co prawda wyboru dokonali szlachcice, którzy podejmowali decyzję na Sejmie Walnym na Woli, czyli na dzisiejszej, w dzisiejszej dzielnicy Warszawy Wola. Ale po kilkunastu tygodniach szlachta zebrała się również w Wiślicy i ta szlachta potwierdziła, że polskim królem ma zostać wybrany Zygmunt trzeci Waza. No i to tak naprawdę rozpoczęło krótką, ale intensywną wojnę domową pomiędzy zwolennikami jednego obozu a zwolennikami drugiego obozu. Wiślica jest również bardzo ważna dla historii polskiego prawa. Trzeba o tym wspomnieć, bo to tutaj weszły w życie tak zwane statuty wiślickie, a dokładnie mówiąc statuty wiślicko-piotrkowskie, bo część z nich została podpisana w Wiślicy dla Małopolski, a dla szlachty wielkopolskiej te statuty podpisano w Piotrkowie Trybunalskim. Tak czy owak, te statuty to był pierwszy tak naprawdę na ziemiach polskich skodyfikowany system prawa. I co więcej, był to pierwszy przykład na prawotwórstwo, a nie tylko i wyłącznie na spisywanie prawa zwyczajowego. Te statuty wprowadziły sporo różnych innowacji, między innymi potwierdziły zasadę, że prawo nie działa wstecz, co wcześniej nie było takie oczywiste, a po drugie chociażby wprowadziło zasadę kar, odszkodowań za nielegalny wyrąb dębów i wprowadziło jasne zasady co do prawa wychodu w ciągu roku z wsi. Wieś opuścić mogą trzy osoby, nie ubiegając się wcześniej o zgodę swojego przełożonego, swojego pana. A więc trzeba powiedzieć, że rewolucyjna zmiana wprowadzająca niezwykłą wręcz wolność osobistą. No a tak na poważnie, to statuty były niezwykle ważne dla polskiego prawa. Ja jako absolwent Wydziału Prawa oraz osoba, która w sumie najbardziej na prawie to interesowała się historią prawa, doskonale statuty pamiętam. I cóż, myślę, że każdy student prawa, każdy absolwent prawa powinien z szacunku do statutów wiślicko-piotrkowskich Wiślicę odwiedzić. Ja to zrobiłem właśnie teraz i czuję się spełniony.
Kolegiata, czyli kościół pokutny, kościół baryczkowy, wybudowany z inicjatywy Kazimierza Wielkiego w ramach pokuty za zamordowanie Marcina Baryczki. Marcin Baryczka zginął, ponieważ kolegiata powstała w okolicach tysiąc trzysta pięćdziesiątego roku na miejscu starszych świątyń, w tym świątyni romańskiej. W prezbiterium znajdują się freski rusko-bizantyjskie z tysiąc czterysta dwudziestego roku, ufundowane przez Władysława Jagiełłę. Mam nadzieję, że uda się je zobaczyć. Ale sam kościół, to muszę powiedzieć, robi kolosalne wrażenie, szczególnie w tej pogodzie na tle błękitnego nieba. Zbudowany z kamieni, nie z żadnej cegły, tylko z ogromnych, ciosanych, pięknych, prostokątnych kamieni. I robi wrażenie takie, jakie miał pewnie robić, czyli wrażenie imponujące. No i otwarte. I bardzo ładne freski, i bardzo ładny kościół. Muszę powiedzieć, że jestem pod dużym wrażeniem kościoła w Wiślicy. Jest to chyba jedyna świątynia, która się zachowała w ogóle w Wiślicy. No ale jak jedna, to przynajmniej naprawdę mega porządna. Nie jakieś tam barokowe i neogotyckie obsrajtki, tylko prawdziwy, hardkorowy, głęboko średniowieczny gotyk. To mi się podoba. A to za moimi plecami dom Długosza, czyli ceglany gotycki wikariat ufundowany przez Jana Długosza. Zresztą jest potem pamiątka, bo u szczytu tej ściany frontowej znajduje się herb Wieniawa, herb Długosza, herb Długoszów. Bardzo ładny budynek i paradoksalnie pasujący do tej zabudowy dookoła, która jest skromna, ale przyjemna.
A budynek bardzo ładny. Naprawdę. Muszę powiedzieć, że ten kompleks, czyli kolegiata i dom Długosza, to naprawdę cieszy oczy turystów. I nie tylko. Jan Długosz był kanonikiem, który mieszkał w Wiślicy i zarządzał dobrami kościelnymi w Wiślicy. I oprócz domu Długosza ufundował również dzwonnicę, znajdującą się za moimi plecami. Bardzo również ładna i również gotycka. Ciekawa, bo dół, dwa pierwsze poziomy są zbudowane z, z kamieni, a góra jest ceglana. Bardzo to ładne. W Wiślicy chyba ktoś we władzach miasta nie kocha swojego szwagra, albo nie ma szwagra, który zajmuje się brukowaniem i kostką Bauma, bo rynek jest jaki? Zielony, zadrzewiony, cienisty i przyjemny mimo trzydziestu stopni dookoła mnie. No ale jest to, powiem szczerze, trochę szok jednak po tylu miastach, które odwiedzam, gdzie większość rynków jest jednak zabetonowana i w wakacje nie da się na nich wytrzymać, no to proszę bardzo, rynek w Wiślicy pokazuje, że jak się chce, to można. Rynek jest piękny, zacieniony, pełen starych drzew. No, na tych ławkach tylko brakuje ludzi, ale to ja usiądę się napiję soku. A przynajmniej potwierdzę teorię wielu aktywistów miejskich, że brak cienia sprawia, że polskie rynki stają się pustyniami. Stają się pustyniami betonowymi. I o tym może warto jedno zdanie powiedzieć. Dosłownie jedno, bo to długo bym o tym opowiadał. Ale trzeba pamiętać o tym, że winę za betonowanie polskich rynków ponosi również Unia Europejska, która owszem daje pieniądze na rewitalizację i na przywrócenie rynkom swojej pierwotnej funkcji, ale wymaga też, żeby to jednak było przywrócenie pierwotnej funkcji i pierwotnego wyglądu takich miejsc. A niestety albo stety, ale pierwotna funkcja wielu rynków miejskich to jednak był plac targowy, a więc plac pozbawiony drzew, pozbawiony zieleni. Plac, na którym co najwyżej może znajdować się mnóstwo kostki Bauma i absolutnie nic innego, ponieważ Unia Europejska nie da pieniędzy na to, żeby sprawić, że rynek będzie na przykład zielony.
Unia Europejska daje pieniądze na to, żeby sprawić, że rynki wracają do swoich pierwotnych wyglądów i mogą znowu spełniać swoje pierwotne funkcje. I niestety oznacza to, że te rynki zamieniają się w betonowe pustynie. A w Wiślicy, jak widać, jest inaczej.
A few moments later.
Jeżeli macie wrażenie, że mam większą głowę niż na poprzednich ujęciach, to się nie mylicie, bo byłem przed chwilą w muzeum, Muzeum Wiślicy i muszę powiedzieć, że dawno nie byłem w tak dobrym muzeum. Już w ogóle mówiąc o małych miastach, to chyba nigdy nie byłem w tak doskonałym i fajnym muzeum, nowoczesnym, pełnym ciekawych rzeczy i z bardzo miłą obsługą. Więc serdecznie polecam. Można się wielu rzeczy dowiedzieć i miło spędzić czas w klimatyzowanych pomieszczeniach. W tym muzeum znajdują się rozliczne zabytki, ale dwa są szczególnie interesujące. Pierwszym z nich jest płyta orantów, czyli płyta modlących się, pochodząca z dwunastego wieku i ze Starego Kościoła. I jest to w sumie zagadka, bo nie do końca wiadomo, kogo dokładnie przedstawia ta płyta. Tak czy owak postacie się modlą. Łacińska sentencja mówi o tym, że ci, co są deptani, będą trafiali do nieba, tak upraszczając. No i do końca nie wiadomo, kogo przedstawia ta posadzka. Prawdopodobnie księcia Kazimierza Sprawiedliwego oraz jego żonę oraz dzieci oraz jakiegoś duchownego. A drugą ciekawostką jest rzekoma misa chrzcielna, która jednak okazuje się, że nie jest misą chrzcielną i nie pochodzi wcale z wieku dziewiątego i nie jest wcale dowodem na to, co kiedyś się pojawiało w świecie nauki jako hipoteza popularna. A hipoteza była taka, że Wiślica i plemię Wiślan zostało ochrzczone wcześniej niż Mieszko ochrzcił Polan. Przez jakiś czas była taka teoria krążąca po świecie nauki, że ta misa niby chrzcielna jest dowodem na to, że tutejsze plemię przyjęło chrzest o ładnych kilkadziesiąt lat wcześniej niż Mieszko. No ale obecnie ta teoria, hipoteza jest już uznana za nieobowiązującą. Misa jest zagadką. Nie do końca chyba wiadomo, jakie było jej przeznaczenie, ale na pewno nie było to miejsce, w którym przyjmowano chrzest. Kościół, muzeum, dom Długosza, zachwyt nad rynkiem, który nie jest wcale betonowy, tylko zielony i dający cień i ochłodę. I to wszystko tak naprawdę można to zaliczyć w dwie godzinki niespiesznie. I serdecznie polecam taką wycieczkę sobie kiedyś uskutecznić, bo Wiślica naprawdę robi wrażenie. Robi wrażenie w dwójnasób, robi wrażenie tym, w jaki sposób wygląda obecnie, i robi wrażenie tym, jak znacząca była kiedyś.
I powiem szczerze, że chyba nie ze wszystkiego zdawałem sobie sprawę. Zawsze ta nazwa Wiślica gdzieś w mojej edukacji o głębokim średniowieczu gdzieś się przewijała, ale nie wiedziałem, że jest to naprawdę aż tak znaczące i ciekawe miasto. I myślę, że nawet nie myślę, tylko wiem, że warto je odwiedzić i do tego Was zachęcam. Nie pokazałem wszystkiego, także dlatego, żebyście mieli co odkrywać i żeby pobudzić Wasz apetyt, być appetizerem, a nie zaspokoić cały głód i sprawić, że będziecie napchani informacjami o Wiślicy. Więc serdecznie zapraszam.